Siema, byku.
O, Kuba. <laughs> Kupę lat.
No.
Co tam u ciebie?
No co, no powolutku, nie? Bangla, wszystko. Ty opowiadaj, co u ciebie. Gdzie ty robisz teraz?
A, tam na warsztacie u Grześka. Wiesz co, zawsze mnie do aut ciągnęło.
No.
A kojarzysz, którego Grześka?
Grzesio, no ten, co zgonował na każdej imprezie, tak?
Aha.
<laughs>
A, robię sobie, siedzę sobie tam. Czasem jest robota, czasem nie ma. No, po prostu różnie bywa, no, wiesz.
No pewnie. Życie, nie? A Gocha twoja jak?
A, z nią rozwiodłem się.
No co, nie gadaj.
No, <laughs> ale mam nową, no. Znaczy, nie taką nową, no bo parę lat już po ślubie.
Aha. No ty zawsze trochę kochliwy byłeś, nie? <clears throat> Pozmieniało się, co?
No. A u ciebie jak tam w tej robocie? Dobrze? Słyszałem, gdzie robisz.
No ja wiem, że ty słyszałeś. No co, no? Robota jak robota, nie? Ale córa mi się urodziła.
W tej robocie? <laughs> Z kim?
O, to wiesz, to długo by opowiadać, no ale ważne, że zdrowa dziewczynka, super w ogóle. Znaczy, miałem nawet taki moment, że myślałem, że już nigdy ojcem nie będę, nie?
No, czasem tak bywa.
No.